Skellige. Państwo wyspiarskie leżące na Wielkim Morzu u wybrzeży Cintry. Składa się z mnóstwa wysp, z których centralną jest Ard Skellig. Mniejszą wyspą jest An Skellig, oddzielona od większej cieśniną Sund, która od strony północnej ma liczne fiordy, a od południowej jest płaska i niska. Spikeroog, leżąca u zachodniego wlotu do cieśniny Sund, jest poprzecinana licznymi wysokimi pasmami gór, często tonącymi w chmurach. Kolejną wyspą znajdującą się na wschód od An Skellig jest Undvik, na której w skalistych klifach schronienie znajdowały liczne ptaki morskie. Jeszcze dalej na wschód znajduje się najmniejsza, ale i jedna z najwyższych wysp archipelagu, Hindarsfjall, gdzie znajduje się święty gaj Hindar. Najdalej na południe wysunięta jest wysepka Faroe. Największym i najbardziej widowiskowym zamkiem na Skellige jest Kaer Trolde. Znajduje się tam siedziba jarla Cracha an Craite. Jest położone tak wysoko, że z jej wież widać większość okolicznych wysp. U jego stóp leży jedno z największych miast portowych na wyspach o tej samej nazwie. Na Skellige panuje monarchiczny system rządów. Na czele jarlów stoi król, wybierany przez zgromadzenie po dymisji lub śmierci poprzedniego władcy. Zazwyczaj jest to najsilniejszy z nich, wyznaczający się wybitnymi osiągnięciami i umiejętnościami. Społeczeństwo wysp podzielone jest na klany, które często ze sobą rywalizują. Na ich czele stoją bondowie, którzy, jeżeli zgromadzą pod sobą kilka klanów, stają się jarlami. Władzę sądowniczą na wyspach sprawują wiece, tak zwane tingi. Składają się one z mężczyzn, którzy muszą być obywatelami wysp. Decyzje tingów muszą zostać zaakceptowane przez jarlów. Najwyższą władzę sądowniczą stanowi Alting, zwoływany raz do roku na 2 tygodnie. Brać w nim udział mogą wszyscy wolni obywatele Skellige, lecz zazwyczaj wybierają oni swego reprezentanta, który udaje się tam w ich imieniu. Decyzje na nim podjęte są nieodwracalne aż do następnego posiedzenia oraz nie podlegają nawet królowi. Archipelag jest jednym z niewielu miejsc na świecie kontynentu, w którym chłopi i rybacy są obywatelami równorzędnymi, biorącymi udział w życiu politycznym. W większości mieszkańcy Skellige to wolni chłopi, posiadacze uprawianej ziemi, ludzie nieuważani za gorszych od innych i cieszący się pełnią praw.
Dziękujemy bardzo za piękne słowa. Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy! Wyprawiliśmy Brana w zaświaty i musimy wybrać jego następcę. Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem. Król musi mieć jaja! Wśród nas takich nie brakuje. Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
Wyspy Skellige zamieszkuje 7 wielkich klanów: an Craite, Tyserach, Brokvar, Heimaey, Drummond, Dimun i Tordarroch. Według legend każdy z tych klanów został założony przez synów legendarnego Hemdala, który jest bohaterem wielu mitów i legend wyspiarskich. Klan an Craite zamieszkuje północną część wyspy Ard Skellig. Herb klanu charakteryzuje się czarno-czerwonymi barwami. Tereny należące do an Craite to zamek Kertrolde oraz wsie Ranwijk, Ferlund, Blandare i Rogne. Tamtejszym jarlem obecnie jest crach an Craite, znany pod pseudonimem Dzik Morski. Klan Drummond zamieszkuje południową część Ard Skellig i jest od wielu lat skłócony z an Craite. Konflikt rozpoczął się od najechania terenów Drummond przez Haralda Chromego, byłego jarla an Craite. Barwami klanu Drummond są żółć i fiolet, zaś legendarnym założycielem klanu był Modolf. Ich główną siedzibą jest forteca Kermyre, zaś ostatnim znanym dowódcą był Lugos Szalony. Klan Tyserach według legendy został założony przez Tyra, zaś jego barwami są biel i błękit. Z tego rodu wywodziło się podobno najwięcej królów Skellige, m.in. Bran czy Eist. Członkowie klanu zamieszkują wyspę an Skellig. Klan Brokvar, którego barwami są czerń i biel, zamieszkuje wyspę spikeroog, położoną w północno-zachodniej części Skellige. Jego założycielem był Sowe, zaś w trakcie Wiedźmina III dowodził nim Udalryk. Jego doradcą jest druid Hjort, który był bardzo ceniony ze względu na swe umiejętności. Klan ten jest znany ze swej wieloletniej tradycji, według której z pokolenia na pokolenie przekazywany jest rodowy miecz Brokvar. Wyspę Faroe od wielu lat zamieszkuje klan Dimun. Jego barwami są biel i brąz, zaś jego założycielem był Brodr. Obecnym dowódcą Dimun jest Holger Czarna Ręka. Najbardziej religijnym klanem na wyspach jest klan Heimaey. To oni zapoczątkowali kult Frei na Skellige, a zgodnie z tradycją to właśnie członkowie tego klanu zostają najwyższymi kapłankami bogini. Barwami rodowymi Heimaey są żółć i czerwień. Klan ten jest skłócony z Drummond, którzy często napadają na wybrzeża kindarsfjall. Geralt był świadkiem kłótni dowódcy tego klanu Donara an Hindar z Lugosem Szalonym.
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hindar i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Ha, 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 aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
Ostatnim z siedmiu skelligickich klanów jest zamieszkujący wyspę Undvik klan Tordarroch. Ich barwami rodowymi są biel i czerwień. Członkowie klanu znani są jako doskonali rybacy oraz jedni z najlepszych płatnerzy na świecie. Jest to jedyny klan, który nie został założony przez syna Hemdala. Podczas wydarzeń Wiedźmina III Geralt jest świadkiem pogrzebu dotychczasowego króla Skellige, Brana Tyserach. Były król poprzez swoje wielkie zamiłowanie do wojaczki był szanowany przez innych jarlów i społeczność wysp.
Był on bratem Eista Tuirseach oraz krewnym Cracha an Craite. Miał on również żonę Birnę oraz syna Svanrige. Bran zmarł podczas polowania na niedźwiedzie, jednakże był już bardzo stary, więc jego śmierć i tak była kwestią czasu.
Król Bran z klanu Tuirseach rozpoczął swoją ostatnią wędrówkę. Tam, dokąd się udał, napotka naszych znamienitych przodków. Razem wyruszą na wyprawy i polowania. Zasiądą we wspólnym kręgu i będą sławić dawne czyny. Teraz pozostanie w naszych sercach. Kiedyś wszyscy staniemy z nim ramię w ramię. To będzie dobry czas.
Po śmierci Brana jarlowie zebrali się na zamku w Kaer Trolde, by wybrać kolejnego władcę wysp, jednakże ucztę przerwali berserkowie, którzy w szale zabili wielu jej uczestników. Całe podejrzenie o zamach pada na klan an Craite, po czym muszą oni oczyścić się z zarzutów. Od tej chwili historia Skellige może pójść w trzy różne strony. Władcą wyspiarzy może zostać jedno z dzieci Cracha, Cerys lub Hjalmar, lecz tylko wtedy, gdy uda im się oczyścić z zarzutów. Jeżeli władzę przejmie Cerys, zostanie ona pierwszą kobietą piastującą to stanowisko. Jej rządy będą długie i sprawiedliwe, a gospodarka Skellige bardzo się rozwinie. Jednakże wyspiarze stracą swój dawny charakter, przez co nie będą już takim zagrożeniem dla sąsiadów. W przypadku przejęcia władzy przez starsze dziecko Cracha, Hjalmara, nowy król poprowadzi swój lud na wojnę z Nilfgaardem. Skellige będzie odtąd prowadzić nieustanną, regularną wojnę z cesarstwem, nawet jeśli w tej wojnie utopi własny lud we krwi. Gdy członkowie klanu an Craite nie zdołają udowodnić swej niewinności przed jarlami, władzę przejmie jedyny syn króla Brana, Svanrige. Wprowadzi on na wyspach rządy absolutne, wzorując się na sąsiadach z kontynentu. Osiągnie on to jednak przelewając morze krwi swych rodaków, przez co nie będzie szanowany przez innych. Mieszkańcy Skellige żyją głównie z rybołówstwa i handlu morskiego, a także z łupieżczych napadów na nadbrzeżne miasta. Mężczyźni i kobiety są tu bardzo odważni i rzadko kiedy okazują strach. Tutejsza ludność w przeciwieństwie do innych nie ma poglądów rasistowskich, głównie ze względu na to, że nie ma tam zbyt dużo nieludzi. Znani są również ze swych wybitnych umiejętności w walce, przez co są znani na całym kontynencie. Poprzez ciężką pracę fizyczną od najmłodszych lat są oni w stanie dzierżyć ciężkie topory czy miecze, a ich rozmiary i dzikość wywołują u przeciwników strach i niepewność. Wojownicy Skellige dużą część swego życia przebywają na drakkarach, które sieją strach wśród żeglarzy Wielkiego Morza. Na wyspach Skellige dominującą religią jest kult Frei. Głównym ośrodkiem tego kultu jest leżący na wyspie Hindarsfjall święty gaj Hindar. Oprócz tego wyspy zamieszkuje również wielu druidów, wśród nich myszowór, który jest tamtejszym hierofantem. Ich obecność sprawia, że czarodzieje są tam zbędni, dlatego bardzo rzadko widuje się ich na wyspach. Druidzi w znacznym stopniu wspomagają Skelligijczyków poprzez wszelakie rozwiązywanie problemów ze zbiorami, czy też niesienie pomocnej dłoni do jarlów.
Skellige jest ewidentnym nawiązaniem do średniowiecznych mieszkańców nordyckich państw, wikingów. Ich kultura, hierarchia czy też religia jest bardzo podobna i różni się tylko kilkoma szczegółami. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania oraz oglądania innych filmów z tej serii. Na razie.